Całoroczny ośrodek wczasowo-rehabilitacyjny Arka w Jarosławcu pragnie serdecznie zaprosić Państwa na turnusy regeneracji psychicznej i fizycznej. Zapewniamy komfortowe warunki pobytu, połączone z fachową rehabilitacją i opieką lekarsko-pielęgniarską, a także wielorakie rozrywki w postaci ognisk, wieczorków tanecznych, dyskotek i atrakcyjnych wycieczek. Posiadamy dobrze zorganizowaną infrastrukturę hotelową, w skład której wchodzą pokoje gościnne jedno-, dwu-, trzy- i czteroosobowe z pełnym węzłem sanitarnym, telewizorami, czajnikami bezprzewodowymi oraz w większości z balkonami. Nowoczesna kuchnia i ładnie urządzona stołówka zaserwują Państwu smaczne i domowe posiłki. Na uwagę zasługuje fakt, iż nie używamy garmażerki, a wszystkie warzywa pochodzą z własnego ekologicznego gospodarstwa. Na terenie ośrodka znajduje się bar bistro, kawiarnia z tarasem, w której odbywają się wieczorki taneczne z poczęstunkiem przy orkiestrze, boiska do piłki koszykowej i siatkowej, sala gimnastyczna, sala z bilardem i stołem do ping-ponga, teren na ognisko oraz grilla, plac zabaw dla dzieci, wypożyczalnia sprzętu plażowego oraz rowerów, jak i kaplica z niedzielną mszą świętą. Przed budynkiem jest do dyspozycji duży, dobrze zagospodarowany teren na odpoczynek i relaks. Tutaj też odbywają się ogniska i zabawy grillowe z kapelą regionalną. Obiekt posiada własny, bezpłatny parking dla gości. Posiadamy bardzo dobrze rozbudowaną bazę rehabilitacyjną. Składa się ona z gabinetu fizykoterapii, gabinetu hydromasażu, masażu automatycznego, gabinetu inhalacji, masażu klasycznego, gabinetu lekarskiego oraz pracowni terapii zajęciowej.
Wykonujemy zabiegi terapeutyczne w zakresie: kąpiel perełkowa, masaż wodny, inhalacje solankowe, lampa Solux, czerwony i niebieski, gimnastyka ogólnousprawniająca, ugul, rotory, atlas, prądy diadynamiczne i interferencyjne, ultradźwięki, laser, masaż automatyczny. Przyjmujemy osoby ze schorzeniami układu oddechowego, układu krążenia, układu pokarmowego, z cukrzycą, epilepsją, schorzeniami neurologicznymi, po mastektomii z chorobami psychicznymi i umysłowymi. Współpracują z nami wybitni lekarze specjaliści, którzy zarówno jak i personel dołożą wszelkich starań, aby pobyt w naszym ośrodku, gdzie będziecie Państwo otoczeni cudowną przyrodą, życzliwością i staropolską gościnnością gospodarza pana Stefana Kwiatkowskiego oraz jego pracowników, pozostawił niezapomniane wrażenia i zachęcił do jak najczęstszych powrotów. Czego sobie i Wam serdecznie życzymy. Oczekujemy Was w ośrodku Arka w Jarosławcu i do zobaczenia.